Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki. Słuchajcie, pomyślałam, że z okazji zbliżającej się Wielkanocy jako barwnika do slime użyjemy tak zwanych barwników do jajek wielkanocnych, które po prostu służą jako normalny barwnik do wszystkiego, ale tutaj są podpisane, że są to barwniki do jajek wielkanocnych z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych. Słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale. Mega Wam dziękuję, że ze mną jesteście. Tutaj dodaje się ten barwnik do szklanki i moczy się jajeczko w tym. Ale my wysypiemy te barwniki na po prostu bezpośrednio na slajma. Więc tutaj mam miseczkę, zobaczcie, mam biały klej, nieprzezroczysty, chciałam biały, jakby coś, czekajcie, wezmę sobie tę łyżeczkę. Tutaj wlewamy. Dobra, tyle wystarczy. I będziemy używać jako aktywator boraks. Ja mam tutaj rozpuszczony, zobaczcie, w takiej buteleczce, która mi się nie mieści w kadrze. Ale dzięki temu mam już gotowy i nie muszę się martwić. Ostatnio robię slime z boraksu, przekonuję się i mega mi się podoba. Boraks jest łatwo dostępny w sklepach z chemią, więc tam znajdziecie. Zapytajcie się w kasie, że potrzebujecie boraks i eksperymentujcie z klejem. Dobra, moi drodzy, tutaj robimy tego slime'a. Ten klej biały mi się podoba. Gorzej mi wychodzą slimy na przezroczystych, bo to jest klej ze slime boxa. Dobra, zrobiłam z tego taką płaszczyznę, yy, ponieważ chcę tutaj wysypać ten barwnik, taki zrobić lekkie takie wgłębienie, żebym miała pewność, że ten barwnik nie wyjdzie na zewnątrz, bo to jest najbardziej farbiący barwnik ever. I nie wiem, czemu robię to bez rękawiczek, no ale nic, raz się żyje. Słuchajcie, mam tutaj yy, ten oto saszetkę i zobaczymy, jak to wygląda w środeczku. Okej, dobra, tak jak uuu. I teraz który kolor? Zobaczcie, tu jest granatowy, ciemny niebieski wyjdzie z tego jakby coś. Zobaczcie, tak, jest brązowy, czy zielony, czy złoty. <gasps> Ciekawi mnie to, co to jest za kolor. E, tu jest czarny, o Jezu, czerwony jeszcze super wygląda, albo granatowy, nie wiem, coś ciemnego zrobimy. No i żółty, dobra. Chyba. Dobra, to jest pomarańczowy. Ha, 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 ha. Już widzę, jak się barwi. Pomyłka, Ewelina, zawszeoki. E, teraz zrobimy co? To jest złoty czy jaki? Zielony! Aha, zobaczcie, jak się pomyliłam. Ale to jest super, jak to tutaj wychodzi i widać te kolorki. W ogóle jaki to jest efekt ładny. Wow! I żółty standardowo, a to już od razu wszystkie damy barwniki. Dobra, żółty.
Eee, żółty, żółty jest bardziej taki z granulkami. Dajemy niebieski, ale to będzie slime. Te barwniki są bardzo, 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 bardzo intensywne. Ale ten niebieski jest fenomenalny. Dobra, ten niebieski mi się bardzo podoba. No i to jest chyba czarny, ale ja się mogę mylić. A raczej wygląda jak czarny. Kto święci czarne jajka? To jest brązowy. No ale kto robi brązowe jajka? Nie wiem. Ło, zobaczcie, jak to można naciągnąć. Dobra, zakryłam ten efekt. A, te granulki. Proszę, nie pofarbujcie mi. A dobra, raz się żyje, pofarbuję sobie dłonie. Ale wygląda to źle. <laughs> Wygląda to bardzo źle. Ale jak się zwinie w taki rulonik, to też wygląda źle. Ale jest ciekawie, śmiesznie i może ktoś... O, dobra, teraz mi się podoba ten efekt. Teraz jak rozciągam i Wam pokazuję. Bardzo ten zielony prześwituje, ale może po prostu go za dużo dodałam. Dobra, zaczyna mi się podobać i to bardzo. Zobaczcie te tutaj. Boże, co za kolory, jakie to jest piękne. Dobra, a moje ręce też są piękne. Brawo, gratulacje. Ojej, no nic, ja to sobie umyję ręce, ale to jest cudo! Wielkanocny slime z barwników do jajek wielkanocnych. No, wam powiem, że co jak co, ale nawet mi się podoba. Czekajcie, ja to tutaj postaram się tak przetrzeć, żeby pozbyć się tego tła brzydkiego, ale zobaczcie. To wygląda jak glutek, po prostu typowy slime zielony. Standardowy slime jest najbardziej popularny w kolorze zielonym i z tego się wywodzi. To jest podstawowy slime tak zwany. Wow. Ale to tutaj super wygląda. Wygląda to jak... Jaką macie nazwę do tego slime'a? Bo ja bym dała nazwę Shrek. Tak mi się kojarzy ze Shrekiem, no ale no nic dziwnego, nie? Zielone. Wow, zobaczcie to. Uhuhu. Wow i wow, i Shrek jak się patrzy. Macie jakąś inną nazwę? Jezu, jakie to jest realistyczne, takie jakby serio było z jakiegoś takiego jeziora, te zielone gliny, takie trawa. Wow, jaki to jest kolor. Ej, nie spodziewałam się, że wyjdzie tak ładny kolor. No nie każdemu będzie się podobał, zrozumiem to oczywiście, ale to jest slime Shrek. Widzicie, moi kochani, jakie ładne? Mega mi się to podoba, mam nadzieję, że Wam też. Może ktoś będzie próbował i doda barwnik do jaj wielkanocnych do slime. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!